Witam wszystkich. Tu Benio. Jest sobota, godzina siódma siedemnaście dokładnie. Benio jedzie do Mahonego. Zabieramy Mahonego i jedziemy na pokaz. Gdzieś za Warszawę. Dowiem się, jak dojadę. No co, podobno pokaz będzie już nie przy piosence Katy Perry, więc hurra! Nareszcie będzie inna piosenka. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Podobno ma być grubo. Także zapraszam do oglądania. Później się włączę, na pewno coś tam nagramy. I pokaz na pewno nagramy. Miejmy nadzieję, że nie będzie padać, bo w nocy padało. Z jednej strony dobrze, bo zmoczyło wszystko. Także miejmy nadzieję, że będzie wszystko elegancko, nie? Także później się włączymy, nagramy, tak jak powiedziałem. Także trzymajcie kciuki. Pozdrawiam.
Zobaczcie, jaki fajny stawik. Super. O, wujek tam kombinuje, gdzie, lu gdzie ludzie staną. Na pokaziku. O, hotelek. Nie ma, idziemy zobaczyć, obczaić, gdzie to będzie pokaz, ale stawik fajny, nie? Super stawik.
Wtedy... Tak. Chodź tam podejdziemy. Jedyne miejsce. Później się tyle drzew.
No ale to, to zakrywa wszystko. To ja nagrywam.
Las. Ale jaka woda kurwa mętna.
No mętna, bo to zielona od tych tych.
Nie, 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 tak jakby z, od mułu, wiesz?
A, albo od mułu, no. Ale fajny.
Walnąłby nura. Te lilie.
Ale fajnie to zro- takie zrobione, co? Lasek taki.
Tu wieczorem będzie fajnie.
No, wieczorem będzie fajnie, także
Najlepiej byliśmy ostatnio w tym Sulejowie i cały nawet
włączymy się później. Patrz na co znaleźliśmy.
Patrz tam.
Patrz to. Zobacz, jaki ładny.
W porównaniu do łapy.
No, a tam drugi. O.
Zeżarty już a tu dla teściowej.
Trochę. Tak. <laughs> No i co, grzybów nie ma? Są. O, tam zobacz, jaki ładny też.
Gdzie?
O, tam? Nie, to muchomor. No ale grzyby się pojawiają.
Ale jak już są dwa, to i będzie więcej.
Grzyby, grzyby się pojawiają. Fajny taki lasek. O, tam altanka. O, to tam w piłkę można też grać. No, elegancko. O, zobaczcie ten stawik, co wam pokazywałem. Ja tu podeszłem bliżej. To oświetlone, to na, na pewno w nocy fajnie widać.
Wodospadzik. Bardzo fajny. Tylko zielona woda jakaś.
Gaśnica. Siema negusy. Gaśnica. Tutaj wszystko popodłączane. Excuse me mbois. Tak jest. Na tamto nie patrzy koła druciarstwa. Wiem, że to dziwnie wygląda, ale no tak wiadomo, nie? Jest ok. Rury, rury, rury. Tu chyba trzy zostały tylko puste. Tutaj jest wyrzuteńka. One rowy też podłączone. Single, stroboskopy, mój pomysł. Żeby w tej trawie tak nie leżało, tak to chociaż będą widoczne. Przydałby się taki metalowy jak do ogniska pręcik. Fajne hukowe, tu jeszcze papierki, co i jak. Tam już teren zabezpieczyłem. Zabezpieczyłem. W tą stronę jest ustawiony stroboskop. Bo dlaczego jak się przepali, żeby tutaj spadł, a nie tam albo gdzieś na środku, nie? I tak to wygląda, więc będzie mega show.
O, patrzcie, Michał siedzi na koszu. Pierdzi w kosz. O, a tu tiktokowcy <laughs> wszyscy. No, czekamy, żeby pokaz odpalić. A wszyscy w telefonach. Bogusia, Bogusia komary zeżarły.
No zaraz idziemy, kurde, systemy zazbrajać.
No, słyszeliście. Także zaraz będziemy odpalane, pany. Ło!
Ładnie. Na razie spokojnie, nie?
No, za, zaraz będzie czas.
Ale te stroboskopy po oczach walą.
O.
Ale rozpierdziel.
Ale kuźwa ci.
No.
Poczekaj później, Benek.
I co? Co się... O, bomba poszła.
O to chodziło. Widzisz? Te kloceki do ziemi opadające.
No. O. O! Ale no.
Do samej ziemi te kloceki opadają.
No. Wow. O. O kur... Ale napierdol... O Jezu!
O, ale ładne! O, stary!
O kurwa! O ja pier...
Ła!
O ja... O ja...
Ale wali!
O!
Ale walą!
Ojej! Wow! Do samej ziemi. Kaczor, dobre żeśmy żelki wybrali. A, kaczor?
A już wiem, które to były te moje. Te, co wybierałem wtedy.
Dobre wybraliśmy.
Bo mówiłem, że te będą dobre. No i super.
No.
Dobra, ja idę dać Bogusiowi telefon, idę tam obczajać, czy wszystko by to jest.
Także siemanko. Jest godzina pierwsza cztery w nocy. Nie wiem, czy mnie widać, czy nie. Muzyczka sobie gra. Benio właśnie dojeżdża do domu. Pokaz był zajebisty. Jeszcze nie widziałem takiego pokazu na żywo. Zobaczycie na kanale, ale był normalnie katastrofa. Katastrofa. Naprawdę był jak dotychczas najlepszy, który ja widziałem i nagrywałem. Także pozdrawiam wszystkich śpiochów i do zobaczenia.